To lecimy wagi, tak? Dwa filmiki się udało wgrać, może damy radę i kolejne sześć, tak? Lecimy waga. Co dla naszej wagi? Tak luźniusieńko. Tak jak mówię, to nie jest horoskop, to są takie myśli dla Państwa, ale powiedzmy, że to na najbliższe dwa tygodnie. Waga, waga w energii wyboru, waga w jakiejś pracy. Waga ma tak jakby niechęć i awersję od czegoś, żeby coś zostawić. Waga się zastanawia nad tym, co było, tak jakby mocno żyje przeszłością, a powinnaś, wago, jesteś tak jakby na rozstaju dróg. Jesteś w energii tworzenia czegoś innego, tak jakby zapomnianych struktur, ale tak jakby na siłę się w czymś zamykasz, bo mamy tak, jest energia wyboru, wyboru dobrej drogi, bo to jest dobrej drogi odnośnie pracy, czegoś nowego, tu są jakieś propozycje, tu są jakieś chęci, ale te chęci, one są w głowie. Gorzej tutaj, jeżeli chodzi o serducho. Tu jest tak jakby niemoc pójścia do, do przodu, zatrzymanie czegoś na siłę. I powiem tak, myślę, że ten czas będzie służył Ci, droga Wago, do pozbycia się starych naleciałości, starych myśli, w szczególności odnośnie pracy, odnośnie czegoś, nad czym pracowałeś i nie do końca to przyniosło efekt, albo o ludziach, gdzie włożyłeś, włożyłaś energię, a na to nie zasługiwali. Jeżeli chodzi o energię samotnych, no to ja bym powiedziała, że jest tutaj możliwość, ale jesteś w energii obrony. Nie wiem czemu. Nie chcesz, nie chcesz czegoś, kogoś, fajnego uczucia, czegoś nowego, ono i tak cię dogoni, bo sam, sama nie zostaniesz. Pokazane jest, że potrzebujesz tutaj partnera, partnerki, tak jakby jest ta energia, która do ciebie i tak przyjdzie, i tak przyjdzie. Czy ci się podoba, czy nie. Jeżeli chodzi o związki, tutaj jest troszeczkę inaczej to wygląda, bo to jest tak jakby albo ty próbujesz coś stworzyć, albo ty nad czymś pracujesz i coś nie przynosi efektu, albo partner, partnerka, tak, bo to jest pokazane, że i jedno, i drugie jest tak jakby w obronie, jedno myśli o niebie, drugie o chlebie, bo to jest dosłownie rozbieżność myśli i chęci, intencji. Natomiast bardzo mocno w związkach, nie wiem czy to wy, czy partnerzy, zastanawiacie się, jak coś zakończyć, ale czy zakończyć to fizycznie, czy tylko mentalnie jakieś tematy, czy odejść od jakichś zachowań, od jakichś standardów takich zachowań, które nie służą tutaj Państwu i myślę, że będziecie od tego, kochani, odchodzić. Jeżeli chodzi o zdróweczko, to ja bym powiedziała, że tutaj mamy jelito grube, żołądek, uważajcie, sypią się zęby, patrzymy na włosy, zęby, coś w okolicy tarczycy, ale żołądek, żołądek w ogólnie, ogólnie układ trawienny, ale wydaje mi się, że spowodowany przez leki, bo tutaj jest tak jakby farmakologia I tu uwaga na jelito grube, czyli na to zwracamy uwagę. Natomiast pod koniec, myślę, że tutaj pod koniec wróżby, czyli około dwóch tygodni, odchodzi jakiś problem z wodą, z wodą, z pęcherzem, zwał to jak zwał. Chodzi, kochani, o wodę. Dziękuję ślicznie, lecimy skorpionki, zobaczmy, co dla naszych skorpionów. Luźna myśl, luźna, luźniutka, czytamy, czytamy. Czytamy dla skorpionów. Nawet chyba mi się osiem wzięło. Skorpion w dziesiątce mieczy tutaj, ojojoj, jakieś cięcie głowy, ojojoj. A zakończy się dobrze. To co tak, powiem tak, drogie skorpioniaki. Macie pierwsze karty, piątka kielichów, dziesiątka mieczy, sprawiedliwość. To jest tak jakby ucięcie, pożegnanie. Ktoś tu jest niegodziwy, ktoś tu jest nie, źle działa, tak? Ale jednocześnie tak jakby jesteście u kresu wytrzymałości z energiami. To są wasze karty, pokazuję od razu. Natomiast spokojnie, moi drodzy, jak teraz jesteście źli, jak bardzo jesteście niespokojni, tak chcę wam powiedzieć, że za chwileczkę przychodzi oczyszczenie. Tutaj jest coś z formalnościami związanymi w pracy. Przychodzi wielka radość, bo aż was będzie gnało, nie będzie czasu, tutaj będzie to z wielką lekkością. Diabeł tutaj mówi, o cholerka, o to jaki, no ojciec, ojciec, trochę wolniej, bo się tutaj wróżka przewraca o siedzenia. <laughs> Ale będziecie tutaj gnać, przepraszam, skorpioniaki, będziecie gnać tutaj do przodu, tu jest siła, tu jest sukces, wielka wygrana, tworzenie, nowa, tak jakby grupa działa, ta grupa, zespół będzie działało na Państwa. Myślę, że dajcie sobie jeszcze czas, myślę, że około, nie wiem, pięciu dni, no pięciu dni, bo to czasami jest do pięciu tygodni, ale jest to pięć, pięć dni, pięć tygodni może tutaj być, a później naprawdę pieniądze sypać się będą, bo to jest nowa praca, nowe pomysły, z diabłem wręcz bym powiedziała, tutaj będzie tworzenie pieniążków Państwu nie zabraknie, pomysłów nie zabraknie, ale przede wszystkim tak jakby działajcie w grupie, bo grupa na to pracuje, bo jest dziesiątka kielichów i dziewiątka denarów i jeszcze praca w podróży, czyli być może będziecie skorpiony podróżować. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o związki, to chcę powiedzieć, że o samotnych tu nie widzę nic dobrego na razie dla Państwa. Jeżeli chodzi o związki, to tutaj jest tak jakby też jest ta rozbieżność, troszeczkę jest tutaj dużo podróży, tu jest działanie, ale tutaj jest tak jakby czujecie poczucie, tu jest jakieś poczucie straty. Nie wiem, o co chodzi, jeżeli chodzi o związki, ale macie poczucie jakiejś straty, braku jakiejś sprawiedliwości. No cóż, czasami trzeba się o to upomnieć. Jeżeli chodzi o zdrówko, uwaga na zgagi, na wypryski, na nagłe Nagłe jakieś choroby, gorączki niewiadomego pochodzenia. Uwaga na gardziołko, kolana i zęby, więc tak to wygląda u Was. Lecimy strzelce. Lecimy strzelce. Zobaczymy, co dla strzelców. Energie przypowiedziały. A strzelce, poczekajcie, bo nie wzięłam wszystkich kart. Energia strzelca, równowaga, działanie, wejście w swoją energię. Drogie strzelce, całkiem nieźle, ale macie tutaj energetykę tak jakby takiego psujstwa. Sami coś psujecie, sami nie chcecie, niby jest to tworzenie, kupa pomysłów, ale jest przeskakiwanie z kwiatka na kwiatek. I zatrzymajcie się przy jednym pomyśle, bo ten jeden pomysł przyniesie Państwu naprawdę dobre pieniążki, zadowolenie. Mało tego, jesteście, drogi strzelce, w energii pełności, czyli zostawcie to, co było i skupcie się na jednym pomyśle, który jest, i ja myślę, że powinna być to kariera, praca. Teraz amory nie są w Waszym wykonaniu dobre. Jeżeli chodzi o samotnych, tu przyjdą jakieś pieniążki do Państwa, przyjdą propozycje, nowe pomysły, nowe projekty, o których nawet nie wiecie, a zostaniecie w nie wdrożeni. Jeżeli chodzi o samotnych, nie służy to teraz relacjom. Może ktoś tam być, ale uwaga, bo przez tę osobę dużo młodszą możecie mieć problem. Jeżeli chodzi o związki, to też widzę tu jakiś problem. Ktoś tu przed kim coś, coś ukrywa. Tutaj jedna, jedna ze stron jest w namiętności, druga ze stron jest w żałości. Jeżeli chodzi o zdrówko, to tu się pokazuje tylko takie przeciążenie, podnoszenie się. Jedna strona ciała, może być alergia i mogą być choroby układu pokarmowego, ale macie też tak jakby troszeczkę związane z ciśnieniem, więc na to zwracajcie uwagę. Schowała mi się jedna karta, as buław i as kielichów, czyli coś bardzo dobrego. To jest takie zaskoczenie, ponieważ była przy asie, przy asach, przy księżycu, to znakiem tego, że nie wiecie, że coś pięknego może do Państwa przybyć, może być. No i z przełożenia, jako że ostatni znak macie tą dziewiątkę denarów, więc kochani, tutaj skupiamy się na materii, bo ta materia przez najbliższe dwa tygodnie tak jakby będzie bardzo ważna dla Was. Nie amory, nie jakieś kłótnie, nie jakieś takie ukrywania, knowania, tylko czysto, czysto, jeżeli chodzi o pracę. No i tam też, i tak też tam do tego dążcie. Pozdrawiam, kochani, serdecznie.